Dziś mam dla Was temat, który niejednokrotnie wzbudza kontrowersje, emocje i różnorodne reakcje w internecie. Jeżeli spędzacie czas w sieci, szczególnie w mediach społecznościowych, zapewne natknęliście się na postacie takie jak Lily Phillips i Bonnie Blue. Są to twórczynie, które wyróżniły się w świecie OnlyFans i wywołały ogromne zainteresowanie swoją, powiedzmy to, działalnością. Możliwe, że znacie je z powodu ich ekstremalnych wyzwań, które przekraczają granice tego, co większość z nas mogłaby uznać za moralne czy etyczne. Dziś przyjrzymy się ich historii, kontrowersjom, które wzbudziły oraz jak stały się przykładem rosnącego rynku seksualnego, który jest napędzany przez platformy takie jak OnlyFans, które w ostatnich latach zyskały ogromną popularność.
It's not for the weak girls, if I'm honest. It was hard.
Ekstremalne rekordy, które ustawiają, stanowią tylko jedną stronę tego zjawiska, ale nie można zapominać, że ich kariery opierają się na modelu finansowym, który zyskuje coraz bardziej na popularności. Wyzwania i rekordy, które biją, stają się źródłem ogromnych dochodów, co tylko zachęca je do dalszych działań. Z drugiej strony rodzą się pytania o etykę tego biznesu i o to, jak daleko można posunąć się w dążeniu do popularności. Lily Phillips i Bonnie Blue to postacie, które zrozumiały, że w świecie internetu kontrowersje to droga do sukcesu. Zamiast podążać za tradycyjnymi, czystymi ścieżkami kariery, postanowiły wykorzystać swoją seksualność i działania skrajne, aby zdobyć uwagę i wywołać publiczne reakcje. Zanim jednak zaczniemy się zastanawiać nad ich motywacjami i etycznym wymiarem tych działań, warto przeanalizować, jak każda z nich wykorzystała kontrowersję jako narzędzie do budowania własnej marki. Obie postacie na przestrzeni lat stały się synonimem kontrowersyjnych wyzwań i działań, które sprawiają, że ich nazwiska stają się gorącymi tematami w sieci. Ich strategia marketingowa opierała się na tworzeniu prowokacyjnych treści, które miały przyciągnąć uwagę mediów i użytkowników internetu. Przez wiele lat zarówno Lily, jak i Bonnie wykorzystywały kontrowersję jako sposób na rozpoznawalność, budując swoje kariery na granicy moralności i zdrowego rozsądku. Zaczęło się od subtelnych, ale odważnych zdjęć na OnlyFans, które początkowo skupiały się na erotyce, ale szybko przekształciły się w działania wykraczające poza granice typowego kontentu tego typu. Lily, zaczynając od zdjęć w bieliźnie na swoim blogu, szybko zorientowała się, że kontrowersja to klucz do sukcesu. Przykład jej wyzwania 100 mężczyzn w 24 godziny jest tego idealnym odzwierciedleniem. Nie chodziło tylko o samą akcję, ale o temat, który poruszył wiele osób i wywołał dyskusję na temat seksualności, wyzwolenia i granic. Stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w świecie OnlyFans po ogłoszeniu, że przespała się ze 100 mężczyznami w ciągu 24 godzin. To wydarzenie zostało udokumentowane w filmie, który szczegółowo opisuje przygotowania do tego wyzwania, sam proces, a także jego dramatyczne konsekwencje.
I don't know if I'd recommend it.
Why not?
I think if you're a different type of girl, it's very like, it's kind of like being a in a sense of like, it's just a different Feeling. I don't know how to explain it. Like,
It's not like just having sex with someone.
Yeah. Just one in, one out. Like it feels intense. <laughs>
W filmie na YouTubie Lily wyjawiła, że całe doświadczenie było zarówno ekscytujące, jak i trudne. Jej słowa były pełne sprzeczności. Z jednej strony mówiła o wyzwoleniu seksualnym i poczuciu mocy, a z drugiej po wszystkim nie kryła swojego emocjonalnego wyczerpania i psychicznego cierpienia. To wydarzenie stało się przedmiotem intensywnej debaty w mediach społecznościowych, gdzie krytycy zarzucali Lily wykorzystywanie swojego ciała w sposób, który nie tylko jest niezdrowy, ale również nieetyczny. Z kolei Bonnie Blue, która początkowo związana była z korporacyjnym światem, postanowiła porzucić nudne życie biurowe i wykorzystać internet do realizacji swoich ambicji. To, co zaczęło się od pracy w rekrutacji, szybko przekształciło się w kontrowersyjną działalność na OnlyFans, gdzie dokumentowała swoje spotkania z bardzo młodymi mężczyznami. O ile początkowo mogło to być postrzegane jako marginalna działalność, to po pewnym czasie stało się bardziej kontrowersyjne. Bonnie ogłosiła, że uda jej się przespać ze 102 mężczyznami w jednym dniu. Tak jak Lily, Bonnie wyznaczyła sobie cel, który stawiał ją na czołówkach wszystkich mediów.
An 18-year-old's not a child's body.
Barely legal. They're still children.
Yeah.
Eight, well, my nephew's 18. He's still a child.
Mm-hmm. I'll send him to me then.
No, I'd absolutely never do that.
Hopefully I'll find him in my queue one day.
No, I don't think he will because he has like respect for himself. I don't know if it's something you're familiar with.
The men that they come and see me have a lot of respect.
Ale Bonnie nie zamierzała poprzestać na jednym wyzwaniu. Jej celem było nie tylko wyprzedzenie Lily, ale także poszukiwanie ekstremalnych doświadczeń, które mogłyby przyciągnąć uwagę jeszcze większej liczby osób. Zorganizowała wydarzenie, które przypominało dobrze zorganizowaną produkcję. Potrzebni byli pracownicy, lekarze, ochroniarze, menadżerowie, aby wszystko przebiegało bezpiecznie i bez niepotrzebnych incydentów. Cała ta operacja odbywała się w wielkim pośpiechu, ale mimo tego, że wydarzenie zakończyło się według Bonnie sukcesem, wywołało naprawdę szereg kontrowersji. Bonnie opisała to doświadczenie w sposób, który mógłby sugerować, że traktowała je jak zawody. Coś, co ma na celu uzyskanie lepszego wyniku, nawet jeśli wymaga to ekstremalnego wysiłku.
Other than just pure happiness I got from that day. So there was no point I wanted to stop. And even when it ended, I was like happy because it had been the most successful day. Everyone had an amazing time. But I was like, okay, wow, like I want to do that again. Like I thought it'd be a thing I'd do once and not consider again. And I even joked, I was like, shall we make this a weekly thing? <laughs> Like it was like Christmas Day on repeat for me. I loved it.
Bonnie nie spoczęła na laurach. Ustanowienie rekordu 102 mężczyzn w jednym dniu było tylko etapem na drodze do czegoś znacznie większego.
Bonnie ogłosiła, że zamierza przespać się z 1000 mężczyzn w ciągu 24 godzin. Wydawało się to szaleństwem i absolutnym rekordem nie do pobicia. Tym razem skala wydarzenia była jeszcze większa, a wyzwanie wymagało jeszcze bardziej rozbudowanej logistyki. Tysiące mężczyzn, którzy zgłosili się do udziału, ustawiły się w kolejce, aby spełnić swoje fantazje i na chwilę stać się częścią tego internetowego spektaklu. Wszyscy uczestnicy wiedzieli, że biorą udział w czymś, co wykracza daleko poza to, co zwykle kojarzymy z przemyśleniem prywatności i zdrowia. To wydarzenie było jednak tylko jednym z kolejnych punktów w wyścigu o rekordy. Bonnie zyskała miano kontrowersyjnej twórczyni, która była gotowa zrobić wszystko, by utrzymać się na szczycie. Takie podejście jest skrajnym przykładem tego, jak daleko twórcy internetowi są gotowi posunąć się, by nie tylko przyciągnąć uwagę, ale także pozyskać kolejnych fanów i subskrybentów, niezależnie od tego, jak ekstremalne będą ich działania. Kontrowersje te nie były tylko środkiem do zwiększenia liczby fanów czy obserwujących, stały się także głównym narzędziem w procesie zarabiania pieniędzy. Lily i Bonnie doskonale wiedziały, że im bardziej kontrowersyjny jest ich content, tym większa szansa na przyciągnięcie nowych subskrybentów i większe zyski. I warto tu zaznaczyć, że zarobki twórców na platformach dla dorosłych mogą być naprawdę ogromne, a dla wielu z nich kontrowersja staje się nie tylko narzędziem przyciągania uwagi, ale wręcz fundamentem biznesu. Wzrost popularności Lily i Bonnie był nie do zatrzymania. Każdy ich nowy rekord, każda kolejna próba przebić poprzednią przyciągnęła uwagę mediów i milionów internautów. Ich działania zaczęły przekraczać granice zwykłego zjawiska internetowego i zaczęły stawać się symbolem współczesnej kultury celebrity. Tak dobrze słyszeliście. Dla wielu osób ich wyczyny były nie tylko nieetyczne, ale także niebezpieczne. W miarę jak ich kariery nabierały tempa, pojawiały się pytania o granice, które można przekroczyć w imię sławy, zysków i reputacji. Zarówno Lily, jak i Bonnie wiedziały, że w erze mediów społecznościowych każdy rekord i każde wydarzenie będą skutkowały ogromnym zainteresowaniem i ogromnym zyskiem. Nawet jeśli oznaczają przesuwanie granic prywatności i zdrowia. I jakby tych kontrowersji było mało, Bonnie Blue twierdziła, że jest w ciąży, co wywołało spore poruszenie w internecie. Jednak po pewnym czasie wyjawiła, że cała historia była fałszywa. Bonnie przyznała, że udawała ciążę, aby zebrać pieniądze na leczenie IVF dla innej osoby. Wyjaśniła, że chciała wykorzystać uwagę mediów, którą przyciągnęła jej ciąża, w celu zdobycia funduszy, które mogłyby pomóc w leczeniu kogoś innego. Natomiast Lily Phillips również wywołała kontrowersję, sugerując, że jest w ciąży poprzez publikację zdjęcia pozytywnego testu ciążowego i ciążowego brzucha. Jak się później tłumaczyła, podobno jej praca polega na odgrywaniu ról, aktorstwie i fabułach, a to wszystko było częścią próby podążania za trendującymi kategoriami i trafienia do docelowych grup odbiorców w branży dla dorosłych. Obie twórczynie przyznały, że ich decyzje o udawaniu ciąży miały na celu zdobycie większej uwagi mediów oraz swoich fanów, co skutkowało zwiększeniem popularności ich kont na platformach dla dorosłych. Kontrowersje, które tworzą Lily Phillips i Bonnie Blue, pokazują, jak daleko można posunąć się w dążeniu do internetowej sławy. Ich działania nie są przypadkowe. To świadome decyzje, które mają na celu wywołanie emocji i przyciągnięcie uwagi. I to wszystko tylko i wyłącznie dla zysków. Przykład Bonnie Blue pokazuje, że może to być nawet rodzinny biznes, ponieważ, jak sama opowiadała w wielu wywiadach, mama pomaga jej przygotowywać ulotki, a tata pomaga je rozdawać. Mało tego, że najgorsze nie jest tylko to, co te osoby robią, ale sposób, w jaki o tym mówią. Opowiadają o swoich ekstremalnych wyczynach tak, jakby były to codzienne czynności, jak poranna kawa, praca przy biurku czy chodzenie na zakupy. To, co kiedyś było tabu, staje się tematem rozmowy w tonie, jakby to była najzwyklejsza rzecz na świecie. I to właśnie ten sposób narracji, ta pozorna normalizacja jest najbardziej niepokojąca. Wydaje się, że granice, które powinny oddzielać to, co zdrowe i akceptowalne, od tego, co jest niebezpieczne, zatarły się zupełnie. Jeśli takie zachowania, które kiedyś byłyby uznane za skrajne, są teraz traktowane jak element codziennego życia, to stawia nas w miejscu, gdzie zaczynamy tracić zdolność oceny, co naprawdę jest zdrowe, a co nie. To nie jest kwestia kontrowersji czy sensacji. To pytanie o naszą odpowiedzialność jako społeczeństwa, aby nie pozwolić na to, by pewne granice zostały przekroczone na zawsze. Normalizowanie tego, co nigdy nie powinno być normalne, może mieć konsekwencje, które odbiją się na nas wszystkich. Więc zanim staniemy się obojętni na te zmiany, warto zadać sobie pytanie, jak daleko jeszcze możemy przesunąć granice. Dzięki wielkie, że byliście ze mną w dzisiejszym odcinku. Dajcie mi znać, jaka jest wasza opinia na ten temat. Ja Was pozdrawiam serdecznie i słyszymy się już w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.